Siemano, siemano, Glitch na Expa Fortnite, zostaw łapkę, zostaw suba, pamiętaj o wpisaniu kodu do sklepu, który w tym momencie masz na ekranie, a ja już lecę z mapką, kod do mapy znajdziesz w opisie tego filmu. Ok, tutaj budujecie sobie po prostu, żeby dostać się do tamtej choinki, która jest u góry. Cyk, biegniemy sobie tam. Mamy grappler, więc ja już sobie to zbudowałem, żeby po prostu się nie męczyć. Po prostu budujecie do tej choinki, która jest w tym oto miejscu, a dokładniej to do tej oto lamy tutaj, na samym czubku. Cyk, ok, jestem. To sobie przeszukujemy secret. Dostajemy teraz expa. Lecimy sobie tu teraz, tu skaczemy. I teraz od tego budujemy raz, dwa, trzy. Od tego tutaj schody. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć w górę. Tutaj mamy secret room. Tu sobie wchodzimy. Biegniemy tutaj na prawo, cyk. Teraz szukamy ziomeczka, który sprzedaje tutaj alko. W tym oto miejscu. O, tutaj jest. Biegniemy sobie do niego, tutaj przeszukujemy secret. I w tym momencie również dostajemy expa. Ja dziękuję za film, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!